Umiłowani, dzisiejszy świat wymaga od nas ciągłego pośpiechu. Wiele rzeczy dzieje się za szybko. To, co robimy, jest powierzchowne, niedokładne, nieprzemyślane, aby tylko zrobić, zdać, zaliczyć. Czy coś z tego, czego doświadczamy, w nas pozostaje? Spotkania, rozmowy, radości, smutki. Czy w tym ciągłym pośpiechu mamy szansę wejść głębiej do naszego serca i zobaczyć, kim jestem? Teraz jest czas, aby się zatrzymać. Odkryć na nowo swoje człowieczeństwo, swoją wartość. W tym zatrzymaniu zobaczyć to, co do tej pory gdzieś przemykało mi przed oczyma, usłyszeć to, czego nie usłyszałem, bo muszę więcej, dalej, szybciej. Zatrzymaj się. Zapraszam Cię na spotkania w każdy poniedziałek i wtorek do sali 403 na długiej przerwie o 10:40. Ten czas pozwoli Ci na odkrywanie radości życia. Przyjdź, zobacz, zapytaj, usłysz.